Jesteśmy w dobie downsizingu. Praktycznie wszystkie samochody z roku na rok mają coraz to mniejszą pojemność silnika. Ale uwierzcie mi, litrowy silnik w porównaniu do tego, co zobaczycie w dzisiejszym odcinku, to prawdziwy potwór. Zapraszam Was na zestawienie dziesięciu najmniejszych silników zamontowanych kiedykolwiek w samochodach. Zaczynamy od starego Fiata pięćset. pięćsetka zadebiutowała w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym i była niewielkim samochodem miejskim, następcą modelu Topolino. pięćsetka była tym, czym był Garbus dla Niemiec oraz Maluch dla Polski, czyli samochodem, który zmotoryzował rodzimy kraj. I teraz tak. Początkowo pięćsetki wychodziły z silnikami o pojemności czterystu siedemdziesięciu dziewięciu centymetrów sześciennych, które to rozwijały moc trzynastu i pół konia mechanicznego i moment obrotowy na poziomie dwudziestu siedmiu i pół newtonometrów. To z kolei pozwalało na rozpędzenie tego maleńkiego auta do osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. To była jego maksymalna prędkość, ale w sumie na tamtejsze czasy więcej nie było trzeba.
Più che mai valido oggi per la nuova Cinquecento. Si chiama Cinquecento, ma è macchina nuovissima, moderna, come concezione e come costruzione.
Natomiast na drugim miejscu Citroen dwa C V. To produkowane od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku brzydkie kaczątko sprzedało się w ilości niemal czterech milionów egzemplarzy. I był to samochód, który przyczynił się w niemałym stopniu do zmotoryzowania powojennej Francji. Co natomiast służyło do napędzania tego auta? Na początku produkcji montowany był silnik o pojemności trzystu siedemdziesięciu pięciu centymetrów sześciennych o mocy dziewięciu koni mechanicznych. Taki układ napędowy pozwalał na rozpędzenie tego auta do czterdziestu kilometrów na godzinę w zawrotnym czasie czterdziestu dwóch i czterech dziesiątych sekundy. Maksymalna prędkość tego auta natomiast to były sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Podobnie natomiast w przypadku jak i Fiata pięćset, w dwa C V C stopniowo z roku na rok były to montowane coraz większe silniki.
It's quite easy to drive, it's comfortable, and it fulfilled its purpose. The deux chevaux is a bon chevaux.
Na trzecim miejscu pierwszy masowo produkowany model marki Subaru. Przedstawiam Wam Subaru trzysta sześćdziesiąt. Tak wiem, pewnie nie tego się spodziewaliście. Subaru trzysta sześćdziesiąt to samochód, który miał przede wszystkim spełniać wymogi K-carów. K-cary to maleńkie japońskie samochody z maleńkimi silnikami, którym to w kraju kwitnącej wiśni przysługuje dodatkowa ulga podatkowa oraz ubezpieczeniowa. Ale wracając do trzysta sześćdziesiątki.
Jej produkcja ruszyła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, a nazwa modelu pochodzi od pojemności silnika, która to wynosi trzysta pięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Japończycy więc pozwolili sobie na delikatne zaokrąglenie pojemności do góry. Auto rozwijało moc zawrotnych szesnastu koni mechanicznych, co, uwaga, pozwalało na rozpędzenie go do dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów na godzinę. Natomiast tak dla przybliżenia Wam parametrów tego auta, czas przyspieszenia od zera do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę to trzydzieści siedem sekund. Dalej kolejny Japończyk z naszego zestawienia. Honda N trzysta sześćdziesiąt. Czyli model, który podobnie jak Subaru trzysta sześćdziesiąt był K-carem, natomiast był produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Niektórzy sądzą, że N trzysta sześćdziesiąt, jako że przypomina hatchbacka, to można pokusić się o stwierdzenie, iż jest matką Civica. Co ciekawe, silnik o pojemności trzystu pięćdziesięciu czterech centymetrów sześciennych w tym samochodzie miał dość sporo mocy, bo aż dwadzieścia osiem koni mechanicznych, co pozwalało na rozpędzenie go nawet do prędkości stu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. A teraz czas na pięknego, sportowego, dwumiejscowego roadstera, czyli Berkeley S E trzysta dwadzieścia dwa. Berkeley to niewielki brytyjski producent samochodów, który działał od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku niestety zbankrutował. Natomiast ten niezwykły model przez samego producenta określany był mianem sportowego. Być może dlatego właśnie zbankrutowali. Auto zgodnie z nazwą modelu posiadało silnik o pojemności trzystu dwudziestu dwóch centymetrów sześciennych, moc piętnastu koni mechanicznych, co pozwalało na osiągnięcie stu pięciu kilometrów na godzinę. Faktycznie bardzo sportowo.
Not bad, not bad.
Kolejne auto jest bardzo charakterystyczne i prawdopodobnie kiedyś musieliście o nim słyszeć. B M W Isetta. Był to maleńki samochód marki B M W produkowany od połowy lat pięćdziesiątych. Wyposażony w drzwi do kabiny pasażerskiej, zamontowane z przodu samochodu. Auto było tak naprawdę produkowane na włoskiej licencji marki I S O, a wyprodukowanych zostało sto sześćdziesiąt jeden tysięcy egzemplarzy. Auto posiadało silnik o pojemności dwustu czterdziestu pięciu centymetrów sześciennych, moc dwunastu koni mechanicznych, który to pozwalał na osiągnięcie osiemdziesięciu pięciu kilometrów maksymalnej prędkości. I w sumie chyba dobrze, bo szczerze bałbym się jechać więcej taką maleńką puszką o długości dwóch metrów dwudziestu pięciu centymetrów.
Mit dem zweckmäßigen B M W sechshundert bringt der Vater die Kinder sicher zur Schule.
Heinkel Cabin Cruiser, czyli niemiecko-irlandzki twór, tak zwany bubble car, czyli samochód bańka. I rzeczywiście, patrząc na wygląd, nie trudno domyślić się, skąd wzięło się takie określenie. Co ciekawe, samochód jako jeden z niewielu w naszym zestawieniu posiada czterosuwowy silnik. O jakiej pojemności? sto siedemdziesiąt cztery centymetry sześcienne, moc to całe dziewięć koni mechanicznych, natomiast prędkość maksymalna osiemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. A tak w ogóle to auto oficjalnie rejestrowane było jako jednodrzwiowy sedan.
What the hell?
Pozostajemy w Niemczech. Teraz czas na samochód taki jak Messerschmitt K R hetthundertfünfundsiebzig, czyli Messerschmitt K R sto siedemdziesiąt pięć. Mimo że to auto sumarycznie w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć zostało wyprodukowane w ilości dwudziestu tysięcy sztuk, to jest jednym z bardziej rozpoznawalnych przedstawicieli tak zwanych mikrokarów. Design tego samochodu podobno był inspirowany wyglądem samolotu, myślę, że nie muszę mówić jakiego, natomiast silnik, jaki napędzał to śmieszne autko, miał sto siedemdziesiąt trzy centymetry sześcienne, dziewięć koni mechanicznych i pozwalał na rozpędzenie tych trzystu kilogramów masy do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę.
Soon to be manufactured in this country, it's a down-to-earth sort of vehicle which other road users can look up to.
Kolejny samochód w naszym zestawieniu to Bond Minicar, produkowany przez niewielkiego brytyjskiego producenta Sharp Commercials Limited. Bond, nie ten, o, o, ten Bond był produkowany w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć i powstało go prawie dwadzieścia pięć tysięcy sztuk. Jeśli jeszcze nie zauważyliście, to miał trzy koła, a jako ciekawostka spójrzcie, jak odpalało się silnik tego auta. Ten potężny silnik posiadał sto dwadzieścia dwa centymetry sześcienne, generował zabójcze sześć koni mechanicznych, ale za to auto w najlżejszej wersji ważyło zaledwie sto czterdzieści kilogramów, dzięki czemu mogło się rozpędzić nawet do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. A na koniec Peel P pięćdziesiąt, czyli samochód posiadający oficjalnie tytuł najmniejszego samochodu na świecie. Auto w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć było produkowane na wyspie Man. Posiadało sto trzydzieści cztery centymetry długości, sto trzydzieści dwa centymetry wysokości i dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów szerokości. Natomiast waga tego auta wynosiła pięćdziesiąt dziewięć kilogramów.
Do napędu służył silnik o pojemności czterdziestu dziewięciu centymetrów sześciennych o mocy czterech i pół konia mechanicznego, czyli w sumie był to taki skuter na czterech kołach potrafiący osiągnąć sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. A przy okazji możecie kojarzyć to auto z Top Geara.
This Peel P fifty really is absolutely brilliant. If it had a reverse gear, I would describe it as the absolute ultimate, really, of um, personal mobility.
I to tyle w naszym zestawieniu mini samochodów z mini silnikami. Dajcie znać, czy jakoś Was zaciekawiliśmy. Jeśli tak, to zostawcie nam łapkę w górę, skomentujcie, jakie kolejne zestawienie chcielibyście zobaczyć na naszym kanale, a ja tymczasem się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Mam nadzieję, że będziecie z nami w kolejnym odcinku.
No to na następne zestawienie największe silniki w samochodach.
Good idea.
Nie ma za co, pani.
Nie ma za co, moi fani. Mm.